Ryszard Rynkowski przez lata był postrzegany jako artysta, który swoim głosem i muzyką budował mosty między ludźmi. Jego utwory towarzyszyły milionom Polaków w chwilach radości i smutku, a jego obecność na scenie zawsze niosła spokój i poczucie bezpieczeństwa. Dlatego wieść o dramatycznych wydarzeniach, jakie dotknęły jego rodzinę, wstrząsnęła całym krajem, bo nagła śmierć Edyty Rynkowskiej, ukochanej żony artysty, sprawiła, że świat na moment zamarł i każdy, kto choć raz wsłuchiwał się w słowa jego piosenek, poczuł ciężar tej straty. Artysta, który do tej pory dawał siłę innym, sam stanął w obliczu bólu tak głębokiego, że trudno go opisać, a jednocześnie musiał zmierzyć się z sytuacją, której nikt nie mógł przewidzieć w cieniu wspomnień o wspólnym życiu i o czułości, która łączyła ich przez lata, znalazł się teraz w surowych murach komendy policji, gdzie przyszło mu składać zeznania dotyczące śmierci ukochanej kobiety. I choć prokuratura jasno stwierdziła, że przyczyną zgonu była niewydolność oddechowo, krążeniowa wywołana pęknięciem żylaków przełyku, to jednak dla opinii publicznej sam fakt, że artysta zasiada do przesłuchania, brzmi niczym fragment opowieści o dramatycznym rozdźwięku między blaskiem estrady a cieniem codzienności. I tu właśnie zaczyna się najbardziej ludzki rozdział tej historii, bo oto człowiek, którego głos rozbrzmiewał na największych scenach kraju, którego twarz uśmiechała się z telewizorów i który dawał ludziom poczucie, że muzyka naprawdę leczy rany, sam został wystawiony na próbę, która pokazuje, że żadna sława ani żaden sukces nie chronią przed cierpieniem i utratą. W jednej chwili artysta z ikony sceny stał się wdowcem próbującym zrozumieć, dlaczego życie odebrało mu to, co miał najcenniejszego, a każde jego słowo zapisane w protokole policyjnym pozostaje owiane tajemnicą i budzi jeszcze większe emocje, bo tam, gdzie kończy się muzyka, zaczyna się cisza. I w tej ciszy Ryszard Rynkowski musi odnaleźć siebie na nowo. To, co najbardziej wstrząsnęło opinią publiczną, to fakt, że Ryszard Rynkowski, człowiek, który przez dziesięciolecia kojarzony był z harmonią, spokojem i nieprzemijającym blaskiem artystycznej kariery, w rzeczywistości zmagał się z demonami, które skrywał głęboko przed światem, a które ujawniły się dopiero wtedy, gdy śmierć Edyty rozdarła wszystkie zasłony tej starannie budowanej fasady. Nagle okazało się, że za kulisami estradowego życia kryły się długie noce bezsenności, rozmowy, które kończyły się ciszą cięższą niż najgorsze słowa i chwile, w których miłość splatała się z lękiem o przyszłość. Bo choć ich związek wydawał się nierozerwalny, to prawda była bardziej skomplikowana. Byli dla siebie wsparciem, ale też lustrem, w którym każde pęknięcie odbijało się boleśnie na drugim, a Edyta, mimo że pełna ciepła i oddania, niosła w sobie ciężar choroby i słabości, które ukrywała przed światem, a on jako artysta balansował między obowiązkiem wobec publiczności a potrzebą bycia przy niej. Ta sprzeczność niszczyła go powoli, bo kiedy musiał śpiewać o nadziei i sile sam, czuł, że traci grunt pod nogami, a to rozdwojenie osobowości, ta konieczność, by być silnym dla innych i jednocześnie kruchym w czterech ścianach własnego domu, sprawiała, że w sercu Rynkowskiego narastała pustka, której nie potrafił wypełnić żadnym koncertem i żadną nagrodą po jej śmierci. Pojawiły się pytania o sens, o winę i o to, czy naprawdę zrobił wszystko, by uratować ich wspólne życie, bo w chwilach szczerości, które zdarzały się, rzadko mówił najbliższym, że najbardziej bał się własnej bezradności i że nic nie boli bardziej niż świadomość, że talent, sława i rozpoznawalność nie chronią przed losem i chorobą, a kiedy stawał przed komisją w Brodnicy, w oczach miał nie tylko cień żalu, ale i echo wszystkich lat miłości, które spędzili razem od pierwszego spotkania aż po ostatni oddech. W tym właśnie tkwi największa tragedia i jednocześnie największa siła tego człowieka, bo on kochał naprawdę. I to uczucie, które wypełniało ich codzienność, stawało się dla niego zarówno błogosławieństwem, jak i przekleństwem, dawało sens, ale odbierało spokój. Bo miłość tak głęboka rodzi ból nie do opisania, gdy zostaje przerwana w sposób nagły i ostateczny. I dziś, gdy wspomina ją w rozmowach z bliskimi, przyznaje, że choć serce pęka z tęsknoty, to właśnie pamięć o tej miłości daje mu siłę, by wstać każdego dnia i stawić czoło światu. Pod powierzchnią blasku i scenicznego światła kryła się opowieść, której nikt wcześniej nie ośmielił się dotknąć, opowieść o człowieku, który przez lata karmił publiczność uśmiechem i energią, a sam w ciszy własnego domu zmagał się z ciszą jeszcze głębszą niż ta na scenie, kiedy gasły reflektory, bo choć tłumy klaskały, a nazwisko powtarzano z zachwytem, on wracał do pustego mieszkania, w którym każdy przedmiot zdawał się przypominać mu o stracie, której nigdy do końca nie przepracował w jego życiu. Była bowiem miłość tak intensywna i namiętna, że odcisnęła się jak piętno nie do zatarcia, to uczucie, które mogło zmienić bieg jego losu, ale zarazem okazało się tak kruche, że rozsypało się w dłoniach niczym szkło, kiedy jeszcze wierzył, że wszystko można ocalić.
Jej spojrzenie było dla niego światłem prowadzącym przez najciemniejsze chwile. Ona była jak zakazany płomień w środku nocy, dawała mu siłę, ale też odbierała spokój. Ich spotkania odbywały się często w cieniu poza światem, który wymagał od niego nieskazitelności, a on przecież chciał być zwykłym człowiekiem, który pragnie kochać. I być kochanym. Był rozdarty między obowiązkiem a tęsknotą, między głosem sumienia a pragnieniem, które paliło go od środka. Czasem milczał, patrząc w lustro, i nie poznawał siebie, bo widział w oczach obcą tęsknotę i pytanie, na które nie znajdował odpowiedzi. Jak długo można żyć rozdartym między sceną a uczuciem, które wbrew wszystkiemu domagało się prawdy? To właśnie ta miłość sprawiła, że podejmował decyzje dziwne dla otoczenia. Czasem nagle rezygnował z projektów, które mogły przynieść mu sławę. Czasem znikał z życia publicznego na tygodnie, a nawet miesiące, co wywoływało spekulacje, że choruje, że nie radzi sobie z własnymi demonami, a on w rzeczywistości walczył o każdy moment, który mógł spędzić z nią w ukryciu. Ich listy pełne były bólu i namiętności, słów, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego w nich. Opisywali swoje marzenia o wspólnej przyszłości, której oboje bali się nazwać głośno, bo wiedzieli, że świat by im tego nie wybaczył. W tych listach odkrywał się całkowicie pozbawiony maski artysty, wrażliwy, kruchy, czasem rozpaczliwie samotny, a jednocześnie gotowy do największych poświęceń dla niej. Ich miłość była jego tajemniczym schronieniem, ale i przekleństwem, bo każda chwila szczęścia okupiona była strachem. O jutro, strachem, że ktoś odkryje prawdę, że to uczucie, które tak starannie ukrywali, zostanie wystawione na osąd innych. Lata mijały, a on coraz bardziej czuł, jak to podwójne życie wypala go od środka. Kiedy pojawiał się na scenie, dawał ludziom radość, ale w środku narastała pustka, którą mógł wypełnić tylko jeden uśmiech, którego coraz częściej brakowało przy nim. Dlatego te momenty milczenia, dziwne spojrzenia, nieobecność na ważnych wydarzeniach były śladami tej ukrytej miłości, która stała się dla niego największą siłą i największą raną w wielu nocach. Kiedy nie mógł zasnąć, siadał przy pianinie i grał melodie, których nigdy nie nagrał i nigdy nie pokazał światu. To były pieśni dla niej, tylko dla niej, jakby próbował w dźwiękach zamknąć swoje pragnienia, których nie mógł wypowiedzieć głośno. Jego muzyka stała się pamiętnikiem tej miłości, zapisem niepokoju i nadziei, bólu i ekstazy, a jednocześnie próbą zatrzymania czegoś, co wymykało się spod kontroli. I choć czasami próbował uciec, zapomnieć, zatopić się w pracy czy podróżach, Prawda zawsze wracała w najmniej spodziewanych chwilach, bo uczucie raz zapalone nigdy nie pozwoliło mu całkowicie się uwolnić. I dlatego, kiedy dziś wspomina tamte lata, nie mówi o sukcesach, nie wspomina owacji ani nagród, tylko zatrzymuje się na chwilach, które przeżył z nią. Chwilach, które były cichym rdzeniem jego życia, niewidocznym dla świata, a jednak bardziej prawdziwym niż cokolwiek, co stworzył publicznie. I choć ta miłość nie miała szczęśliwego zakończenia, choć los rozdzielił ich na zawsze, on wciąż nosi ją w sobie jak tajemny ogień, który daje mu siłę, by iść dalej, a jednocześnie przypomina o kruchości wszystkiego, co naprawdę ważne w jego oczach, wciąż można dostrzec cień tamtego uczucia. I to właśnie ono czyni go tak niezwykle ludzkim. On nigdy nie opowiadał tej historii głośno, bo wiedział, że każde słowo mogłoby zniszczyć to, co pozostało w jego sercu. Ale ci, którzy byli mu najbliżsi, zauważali, że w jego życiu istniał ktoś, kto na zawsze zmienił jego spojrzenie na świat. Czasami, kiedy siedział w garderobie i wszyscy myśleli, że skupia się przed występem, on wpatrywał się w zdjęcie ukryte w notesie zdjęcie, które towarzyszyło mu przez lata i które było jak talizman przypominający, że gdzieś tam wciąż bije serce, które kiedyś biło w tym samym rytmie co jego. To uczucie było jego największą tajemnicą, ale też największym źródłem inspiracji, bo choć ludzie zachwycali się jego występami, mało kto wiedział, że wiele tekstów, melodii, a nawet decyzji zawodowych było podszytych jej obecnością, kiedy pisał utwory. Robił to z myślą o niej, kiedy odrzucał intratne propozycje, też miał przed oczami jej twarz i właśnie to czyniło go artystą tak autentycznym, bo w każdej nutce, w każdym geście było ukryte echo miłości, która nie mogła istnieć otwarcie, lecz która dawała mu nieporównywalną z niczym siłę. A jednak ta siła była jednocześnie źródłem bólu i wewnętrznej walki. W chwilach samotności czuł, że żyje w rozdarciu, jakby serce i rozum prowadziły ze sobą bezustanną wojnę, której nigdy nie można było wygrać. To napięcie widać było w jego oczach, w jego sposobie bycia. Czasem wybuchał gniewem zupełnie niespodziewanie, czasem wpadał w melancholię, której nikt nie potrafił wytłumaczyć. Mówiło się, że to artystyczna natura, że tak mają wielcy twórcy. Ale prawda była znacznie bardziej bolesna, bo każdy jego wybuch był echem tęsknoty, której nie potrafił ugasić w tamtych latach. Zdarzało mu się znikać na całe dnie, wyjeżdżać w miejsca, o których nikomu nie mówił. Niektórzy przypuszczali, że uciekał przed własnym sukcesem, że nie radził sobie z presją. Tymczasem on w rzeczywistości próbował znaleźć przestrzeń, w której mógłby poczuć się wolny, choć przez chwilę, by móc zadzwonić do niej, napisać list albo po prostu spojrzeć na świat bez masek, które musiał nosić.
Na co dzień ich spotkania były jak teatr cieni, odbywały się w półmroku, poza zasięgiem ciekawskich oczu. Każde z nich było ryzykiem, a jednak oboje decydowali się na ten krok raz po raz, bo uczucie było silniejsze niż rozsądek. Pamiętał dokładnie jej zapach, dotyk jej dłoni, spojrzenie, które potrafiło rozbroić każdą jego obronę i kiedyś, w chwili szczerości, powiedział, że dla niej mógłby zostawić wszystko, karierę, pieniądze, scenę, ale wiedział, że to niemożliwe, że odpowiedzialność i oczekiwania ciągną go w inną stronę. To rozdwojenie sprawiło, że przez lata budował wokół siebie mur trudny do przebicia. Ludzie widzieli w nim ikonę, a on czuł się więźniem własnej legendy i właśnie w tym tkwił największy paradoks jego życia, że im więcej dawał światu, tym mniej pozostawało dla niego samego. Ona natomiast, choć równie mocno go kochała, w końcu zaczęła znikać, coraz rzadziej odpowiadała na listy. Coraz rzadziej znajdowała odwagę, by się spotkać w jej oczach. Również mieszkał lęk, bo wiedziała, że każde kolejne spotkanie to igranie z ogniem, którego nie da się już ugasić, i pewnego dnia po prostu odeszła, nie zostawiając wyjaśnień, tylko ciszę, która bolała. Bardziej niż najgorsze słowa dla niego to była rana, która nigdy się nie zabliźniła. Próbował uciekać w pracę, w kolejne projekty, w sztukę, która dawała mu pozory sensu, ale w środku czuł, że stracił coś, czego nie da się odzyskać w nocach bezsennych. Chodził po mieszkaniu jak cień, dotykał fortepianu i grał melodie pełne bólu, które przypominały mu o niej. Były momenty, że pisał do niej listy, których nigdy nie wysłał, listy przepełnione spowiedzią, tęsknotą, pytaniami bez odpowiedzi. Te kartki chował w szufladach, jakby bał się, że świat dowie się prawdy o jego sercu, a jednocześnie nie potrafił ich zniszczyć, bo były jedynym śladem łączącym go z nią. I choć czas leczył rany u niego, zostawił tylko blizny, które przypominały, że nie wszystko da się zapomnieć, że są uczucia, które zostają na zawsze, a jego sztuka pełna była tego ukrytego cierpienia. I właśnie dlatego ludzie tak bardzo się z nim utożsamiali, bo choć nie znali jego tajemnicy, czuli, że w każdym geście, w każdej nucie jest coś prawdziwego, coś, co porusza najgłębsze struny w człowieku. On sam nauczył się żyć z tą raną, ale nigdy się z nią nie pogodził i do dziś, kiedy wspomina tamte chwile, mówi, że były one najpiękniejszym i najtrudniejszym doświadczeniem jego życia, bo miłość, która rodzi się w cieniu i musi trwać w ukryciu, zawsze pozostawia ślad głębszy niż ta, którą można przeżywać jawnie. I może właśnie dlatego jego twarz nawet dziś w dojrzałym wieku Kryje w sobie tę szczególną melancholię, którą rozpoznają ci, którzy sami doświadczyli wielkiej miłości i wielkiej straty. Jego historia jest jak niewypowiedziana pieśń, która trwa w ciszy, ale nigdy nie gaśnie, bo serce, które raz kochało naprawdę, nigdy nie przestaje bić tym samym rytmem. On wiedział, że życie będzie odtąd jedną wielką próbą sił, że każda scena, każdy wywiad, każda rozmowa z ludźmi stanie się polem minowym, bo pod uśmiechem, pod gestem pełnym szacunku dla publiczności ukrywał coś, co nie dawało mu spokoju w ciszy własnych czterech ścian. Czuł, jak samotność kładzie się na jego ramionach niczym ciężar, którego nie sposób unieść, a jednak unosił go dzień po dniu, bo wiedział, że jeśli pozwoli sobie upaść, świat, który na niego patrzył, runie wraz z nim. Dlatego budził się każdego ranka z wymuszonym poczuciem obowiązku, pił kawę, w milczeniu otwierał okno i patrzył w dal, jakby chciał uchwycić sens, którego brakowało. Od chwili, gdy ona odeszła, nikt nie rozumiał, dlaczego potrafił godzinami spacerować samotnie po parku w Brodnicy, gdzie liście szeptały historie o utracie. Nikt nie wiedział, że kiedy grał na fortepianie nuty przepełnione melancholią były wołaniem o nią, choć dawno już nie była obok tego. Nie zdradzał nikomu, nawet najbliżsi przyjaciele mogli tylko przeczuwać, że w jego życiu istnieje pustka, której nic nie wypełnił. W chwilach największego kryzysu sięgał po stare listy, trzymał je w dłoniach, jakby chciał przywrócić zapach jej perfum. Dotyk jej dłoni, ciepło spojrzenia, które dawało mu poczucie, że jest ważny i kochany. Często powtarzał sobie, że gdyby los dał mu jeszcze jedną szansę, wybrałby inaczej, że odważyłby się rzucić wszystko, by być z nią naprawdę, a nie tylko w ukryciu. Ale życie nie daje powtórek, życie uczy, że każdy wybór zostawia konsekwencje, których nie można cofnąć. Dlatego tak mocno trzymał się sceny, bo scena była jedynym miejscem, gdzie mógł wciąż mówić do niej choćby w sposób zakamuflowany. Kiedy śpiewał, publiczność słyszała piękne balady, a ona, jeśli gdzieś słuchała, słyszała wyznania miłości ukryte między wierszami w głębi duszy. Wiedział, że nigdy nie przestanie jej kochać, nawet jeśli świat uznałby to za słabość, nawet jeśli miałoby to go zniszczyć w nocy, kiedy miasto zasypiało. On siadał przy oknie, wpatrywał się w ciemność i szeptał słowa, których nie miał odwagi wypowiedzieć głośno. Mówił o tęsknocie, o bólu, o pragnieniu, by jeszcze raz dotknąć jej włosów, przytulić ją i powiedzieć, że wszystko inne nie ma znaczenia. W tych chwilach.
Jego serce biło szybciej, a potem wracała cisza. Cisza, która zabijała i ożywiała jednocześnie, i właśnie ta cisza stała się jego największą towarzyszką przez lata, bo gdy świat oklaskiwał, on w środku krwawił, wiedząc, że aplauz nigdy nie zastąpi uścisku tej jedynej kobiety, która na zawsze odmieniła jego los, i właśnie w tej ciszy kryje się cała prawda o życiu Ryszarda Rynkowskiego. Prawda o bólu, który uczy pokory, o miłości, która nigdy nie umiera i o sile, która pozwala iść dalej, mimo że serce jest pełne blizn, jego historia staje się przestrogą, ale i inspiracją, bo pokazuje, że nawet w najciemniejszych chwilach można odnaleźć światło, jeśli tylko nie traci się wiary w siebie i w sens tego, co się przeżyło. Dlatego warto słuchać takich opowieści, bo one uczą nas, jak być silniejszymi, jak doceniać to, co naprawdę ważne. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca i chcecie być z nami przy kolejnych opowieściach o życiu gwiazd pełnych tajemnic i emocji, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków.